Dzień dobry, dzień dobry w ten piękny czwartkowy poranek, drodzy Państwo. Lekki szron na przedniej szybie samochodu mam. Ten termometr pokazuje -2, -3, więc ubierzcie się dzisiaj trochę cieplej. Miejmy nadzieję, że w ciągu dnia pogoda się poprawi, czego Wam i sobie życzę oczywiście. No i co? Zaczynamy informacjami. Znowu muszę powiedzieć, że Twitter nic ciekawego ostatnio nie ma poza paroma newsami. Zaczniemy, drodzy Państwo, od tego, że w Tadżykistanie odnotowano dość silne trzęsienie ziemi. Niektórzy podają 7,3, inni 7,1 w skali Richtera. Także ten obszar, to terytorium w okolicach Turcji i Syrii, jak widać, nawet dochodzi do Tadżykistanu, chociaż ostatnio też pamiętam, było w Kazachstanie, jest bardzo niebezpieczne ostatnio pod względem ruchów tektonicznych. I wczoraj, moi drodzy, miało miejsce kulturalne, w cudzysłowie, prokremlowskie wydarzenie w Moskwie. Był koncert w ramach pierwszej rocznicy specjalnej operacji wojskowej i w ramach tam Dnia Obrońcy Narodu, który jest, nie wiem, dzisiaj czy jutro. W każdym razie no, widziałam te tłumy w telewizji propagandowej. Oczywiście tłumy były, a na zdjęciu ktoś zaprezentował obok puste miejsca siedzące przy nich flagi. Te flagi później lądowały na śmietniku. Wkrótce wylądują na śmietniku historii, tak a propos. No i oni w ogóle dowozili tych ludzi, zmuszali tych ludzi do udziału w tym wydarzeniu. Tam nawet wojskowy rapował. I słuchajcie, zamknęli drzwi, ale część ludzi wyszła, jak się skończyło darmowa kasza chyba i herbata. Tak. I tyle mamy z tej rosyjskości, czy ruskości, czy jakkolwiek byśmy to nazwali. Pamiętacie, jak Wam ostatnio mówiłam, że Mołdawia ogłasza, że Rosjanie chcą dokonać obalenia obecnego rządu, który jest proeuropejski i wprowadzić swój marionetkowy prokremlowski? Tam nadal się dzieje. No i teraz Rosjanie podali taką informację, a wiadomo, że ruskie to kłamią, że to właśnie Ukraina chce przeprowadzić taki zamach stanu i zwalić winę oczywiście na ruskich. Natomiast Mołdawia nie pozostaje dłużna w całej sytuacji i wczoraj powiedziano, że wypowiedzą setki czy tam dziesiątki umów zawartych w ramach wspólnoty niepodległych państw. Dzisiaj podano na Twitterze, że dowódca Azowstalu, tam pierwszej brygady w Azowstalu, a na pewno wiecie, co to byli za ludzie, który został wypuszczony z rosyjskiej niewoli. Był tam 6 miesięcy i widziałam zdjęcie porównujące przed tą rosyjską niewolą i po tej rosyjskiej niewoli, czy tam w trakcie tej rosyjskiej niewoli, to jakieś 30 kilo mniej. Zmarł na zatrzymanie akcji serca. Chciałam nadmienić, że to bardzo młody człowiek był, myślę, że młodszy ode mnie, czyli lekko po 30. Pamiętacie, jak wielokrotnie wam mówiłam, że Rosja to stan umysłu? Tak, drodzy Państwo, wdowy po żołnierzach z Władykaukazu.
Dostały torby lokalnych wędlin za mężów. Co niektóre pewnie się cieszą, bo oni pewnie je tam bili i nie szanowali. Nie wiem, czy to jest lepsze niż torba pierogów, gdzie w Tula, w takim obszarze Tula, Tuwa dostali ostatnio, albo te skradzione kożuchy z Ukrainy. W sumie może te kożuchy byłyby lepsze. Słuchajcie, Holandia rozpoczyna eksperyment handlu legalną marihuaną. Dwie restauracje, czy tam dwa sklepy w Holandii będą sprzedawały taką legalnie uprawianą marihuanę i podał to minister zdrowia. Ktoś, kto umie liczyć, wyliczył na Twitterze, że podatek inflacyjny nałożony przez państwo na nasze społeczeństwo, drodzy państwo, to jest bagatela i to są delikatne wyliczenia 150 miliardów złotych. No jest z czego opłacać na przykład 500+ wtedy, nie? Ja to od zawsze słyszałam od swoich rodziców, wojna nakręca gospodarkę. Mamy przykład w Stanach Zjednoczonych. Dawna fabryka sprzętu kolejowego, która była zamknięta, została ponownie otwarta i tym razem produkuje amunicję dla Ukrainy. Produkuje od 5 do 7% dziennego zapotrzebowania Ukrainy na amunicję. Można robić kasę na wojnie? Oczywiście. I to najbardziej na tym sprzęcie, który zabija innych ludzi. No i drodzy Państwo, to już wszystko, co dzisiaj dla Was mam. Ja Wam życzę miłego, pięknego, cudownego dnia. Pamiętajcie, tylko otaczajcie się wspaniałymi ludźmi, na złych nie warto tracić tego czasu, który tutaj mamy. I takie dwie uwagi. Dzisiaj o 18:00 zapraszam do Centrum Kultury Browar B na wykład dotyczący przemocy, a jutro na wystawę Iriny Lo, wystawę pokazującą twarze Ukraińców, którzy trafili do Włocławka. Będzie na pewno zacnie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia później. Buziaki.